Ja, słuchajcie, nie pomagam.
Odsuwamy się.
Ja ostatnio kończyłam trzy i pół godziny w lesie z grupą, aż zaczęli współpracować, więc współpracujemy wszyscy.
Jest pokryte północą. Teraz tam jest napisane azymut ile stopni?
Spójrzcie, jak się ustawia północ na kompasie. Wszyscy podejdźcie tutaj.
No chodźcie.
Zobaczcie.
dwieście pięćdziesiąt stopni.
Czerwona strzałka określa nam północ.
Więc teraz tak, ruszamy tutaj dookoła, patrzymy, gdzie jest dwieście pięćdziesiąt stopni tutaj.
Tak? A tutaj mamy również takie, to się tak jak było pokazywane, to się przerusza, porusza, tak? Mamy ustawiony teraz prawidłowo kompas. Szukamy teraz na tym trzysta dwadzieścia stopni.
W tamtą stronę jest kierunek naszego marszu.
Kolego, znajdź trzysta dwadzieścia stopni na kompasie. Cyferki.
Teraz jak zrobić, żebyśmy nie zgubili azymutu?
Jest. Dobra. Mamy przejść około pięćdziesięciu metrów, tam jest tak napisane, w kierunku trzystu dwudziestu stopni.
Jeżeli sobie tak stoimy w tym miejscu, pokrywa nam się ta skorupka, mamy te dwieście pięćdziesiąt stopni, czyli idziemy w tamtą
Co to znaczy? Kompasu nie ruszamy.
A tu jest druga
stronę.
Kompas musimy zostawić sobie tak.
grupa.
Określamy sobie mniej więcej drogę, którą idziemy.
Patrzymy sobie.
I planujemy ruch. Proszę.
Sami
Proszę wrócić, spojrzeć na trzysta dwadzieścia stopni i zobaczyć, gdzie powinniśmy pójść.
Jest zasięg, jest dobrze.
Zasięg jest dobrze, tak?
W którym miejscu powinniśmy pójść?
No.
Pokazuje nam dwieście pięćdziesiąt w tamtą stronę,
Wiemy, grupa.
I prowadź.
tak? Teraz patrzymy na jakiś punkt na horyzoncie w tamtą stronę, który
trzysta dwadzieścia stopni.
Kamil, tylko ja tu nagrywam, wiem, wiem, że ty idziesz pierwszy.
widzimy. Na jakieś jedno drzewo, jakieś jedno konkretne miejsce, tak?
Dobra.
Do tego miejsca idziemy.
Nie jest źle, przestało padać.
Teraz idziemy
Pamiętajcie, ja nigdy nie pomagam.
Podzieliliśmy się na dwie grupy. Kamil, ty idziesz pierwszy, ja idę na końcu. To jest nasza grupa, która już ruszyła. Druga grupa jeszcze myśli.
Pokazuje nas naszej podróży.
Stamtąd żeśmy przyszli.
Prędkość ruchu maksymalna.
Tam idziemy według Kamila.